Przez te dziewięć poranków roratnich, bo tyle ich było w tym roku, prześledziliśmy siedem darów Ducha Świętego. Każdy z nich omówiony. Na dzisiaj chcę je podsumować takim, taką myślą dotyczącą w ogóle Ducha Świętego, która pokazuje, czy przybliża nas do tego, kim jest Duch Święty. Wiemy, że najbardziej tajemniczy z trzech osób boskich, bo o ile Bóg Ojciec jest tym, który, o którym dużo słyszymy w Piśmie Świętym, Pan Jezus, znamy Jego oblicze, twarz, przyjął ludzką naturę. O tyle Duch Święty jest tym, który zapowiadany jest przez Pana Jezusa, którego jakby słyszymy trochę w Starym Testamencie. Są te momenty, kiedy można powiedzieć, o, tutaj jest mowa o duchu, duchu, który zostaje wylany, duchu proroczym, duchu, który pojawia się ruach nad wodami, nad powierzchnią ziem przy stworzeniu świata. Że, że ta jakby umiejętność widzenia przez ludzi, rozumowania, kim jest Duch Święty i w jaki sposób odkrywania Go, że ona się dzieje na kartach Pisma Świętego. Natomiast dzisiaj chcę taki jeszcze wątek podkreślić, który polega na tym, że Duch Święty jest miłością Boga i Boga Ojca i Jezusa Chrystusa. Miłością. I teraz w zasadzie trudno nam sobie wyobrazić kogoś, kto jest samym działaniem, kto jest samą miłością. Ale taką miłością, która działa. Taką miłością, która się dzieje. Nie miłością taką samą w sobie, miłością taką, jakby to powiedzieć, ku sobie, ku wewnątrz, tylko taką miłością, która jest w nieustannym działaniu, która wypływa z miłości, prowadzi do miłości, jest samą miłością. Trudno nam uchwycić kogoś w samym działaniu Jego.
Potrzebujemy czasami się zatrzymać, żeby kogoś zobaczyć. A wyobraźcie sobie, że to jest ten, który idzie nieustannie będący w ruchu, nieustannie, kiedy działamy, chce działać przy nas. W tym, co nazywamy właśnie Jego darami, to jest to, że ten dar to nie jest taki pakiet, który trzeba wywołać albo odpakować, albo, albo go wykupić, tylko to jest pakiet, który działa w nas. I Duch Święty wypływa z miłości Boga, jest tą miłością i prowadzi do tej miłości. Więc każdy nasz motyw działania, który wynika z miłości, prowadzi do miłości, jest w Duchu Świętym. A On jest samym tym działaniem. Więc trudno, tak jak mówię, kogoś poznać, kto jest cały czas w działaniu. Kto jest między jednym a drugim, między jednym a drugim. Myślę, że warto prosić Ducha Świętego też w tym, żeby go tym odkrywać. W tym, co nazywamy zabieganiem, ale takim pozytywnym, o czym papież Franciszek mówił w, w, w Lizbonie, że Maryja poszła z pośpiechem. Ten pośpiech Maryi. To nie jest ten negatywny pośpiech, że my pędzimy, ale w zasadzie za czym ja pędzę, nie? To znaczy jakby jaki jest cel mojego działania, jakie źródło mojego działania. No bo można też ciągle pędzić, natomiast tego celem, no pędzę do ciebie, żeby opowiedzieć ci plotkę. To też jest jakiś pośpiech. Pędzę za tym, żeby zarobić pieniądze. Pędzę za tym, żeby coś osiągnąć. Niekoniecznie to musi być celem miłość. Nie? I pobudka też nie musi być pełna miłości. Można być pełna egocentryzmu, można być pełna jakiegoś um, czegoś, co nie nazwiemy miłością. Coś małostkowego. I teraz Duch Święty jest przeciwieństwem tego. Ten, który żyje w Duchu Świętym, no ma właśnie ten dostęp do tego, że wynika z miłości, prowadzi do miłości. Wynika z miłości, prowadzi do miłości. I te siedem darów Ducha są w tym jakby konieczne, potrzebne. Jakby Duch Święty uposaża kogoś, bo widzi, o, ty jesteś z miłości to robisz. I do miłości to prowadzi. I to wtedy ktoś staje się lżejszy, niesiony wręcz. To są rzeczy znaczące, bardzo znaczące. Po latach będziemy wspominać zmęczenie roratnie. Po latach.
Po latach. Po latach będziecie, będziemy wspominać jakieś wydarzenia, które dziś może nawet emocjonalnie to nie były takie proste do przyjęcia. Ale dlatego, że to jest z miłości do miłości prowadzi. Jest to bezinteresowne. Można mieć bliznę, ślad na sobie po tym, jak się komuś pomogło. Ale pomaga się z miłości. Zobaczcie, że też ta dzisiejsza liturgia słowa, przechodząc do niej, mamy Annę, która przynosi Samuela, trzyletniego chłopca, wcześniej wypraszała. Kiedy modli się w takim skruszeniu, Heli, który to słyszy, mówi: jesteś piana. Jesteś piana. I ona przynosi teraz dowód, że, że jest, że to była prawda. Mówi: na twoje życie to ja jestem ową kobietą, która stała tu przed tobą i modliła się do Pana. O tego chłopca się modliłam i spełnił Pan prośbę, którą do niego zanosiłam. Oto ja oddaję go Panu. Po wszystkie dni, jak długo będzie żył, zostaje oddany Panu. I tam oddali pokłon Panu. Trzyletni chłopiec. Później mamy podobną modlitwę Maryi w Ewangelii Magnificat, wielbi dusza moja Pana. Najpierw Benedictus Elżbiety, teraz jest Magnificat. Wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój. Czy to było coś, co no, znamy ten kontekst Matki Bożej, która jest młoda, która ma, ma w sobie Jezusa, wokół której Józef ma dylemat dotyczący, co z nią zrobić, z tym, że jest w ciąży. A jednocześnie w tym wszystkim, kiedy jest u Elżbiety, jej towarzyszy w później starości, ta, która poczęła Jana Chrzciciela, towarzyszą sobie. Po prostu towarzyszą. I zostaje tam u Elżbiety około trzech miesięcy. A Elżbieta jest w szóstym miesiącu. Prawda? Doczeka, doczeka narodzin. Zostaje tam około trzech miesięcy. Jak zobaczcie, że to wszystko jest kwestią też czasu. No, znakiem jest tutaj czas upływający, wierny, trwania przy Bogu, modlitwy. Jeżeli one zaczęły spotkanie od tych dwóch modlitw, to na pewno to były niezłe babeczki od modlitw, nie? Umiały się modlić. I to trwało miesiące. U Anny to trwało lata. U każdego inaczej.
Z miłości do miłości. Modlimy się, słuchajcie, z miłości do miłości. Tylko to, po to się modlimy. Jeżeli ktoś się modli, żeby dostać rower na święta, <laughs> nie, to, to wiecie, to nie wiem, czy to jest z miłości i do miłości. To jest, może być miłość dziecka do pasji, do, do dziecinności, bardzo fajnie. To wszystko się zgadza. Ale później, kiedy już jesteśmy starsi, modlę się z miłości do miłości. I zobaczcie, że kruszą nas te intencje, kiedy ktoś jest w tarapatach. Komu, kiedy komuś się źle dzieje. Miłość się w nas odzywa. I nie patrzymy na kolor skóry, rasę, nic. To jest drugorzędne. Bo się pojawia w nas miłość ludzka. A może i często jest potrzebna miłość Boża. Módlmy się o taką miłość.